Drodzy widzowie, znowu to zrobię. A co dokładnie, tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Także zapraszam Was do oglądania. Serwus YouTube, dzień dobry, bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym filmie pokażę Wam znowu kolejną metamorfozę moich włosów. Także tak one wyglądają. Chwilę przed wyjściem do fryzjera, trzy chwile. Jest godzina jedenasta u mnie, u Was osiemnasta trzydzieści, ale u mnie jest jedenasta i za półtorej godziny mam fryzjera, także po prostu dzisiaj Wam pokażę, co zrobiłam z włosami znowu, ale to będzie mega mocna zmiana, tak mi się wydaje, jeżeli nie stchórzę, <laughs> bo jest to możliwe i na wstępie jeszcze bym chciała Was przeprosić za to, że jakby trochę jestem chora po prostu, tak baby troszeczkę, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało. No i co, więcej na temat włosów to Wam opowiem po prostu w dzisiejszym odcinku, a Wy za ten czas zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, to jest mega, mega, mega ważne, zwłaszcza te łapki, także koniecznie dawajcie, no i też napiszcie jakiś fajny, miły komentarz. Ja wszystkie komentarze czytam, także jeżeli byście chcieli coś mi powiedzieć, no to piszcie koniecznie w komentarzach, a ja Was zapraszam do dzisiejszego <laughs> mocnego filmu. No dobra, kochani, jak widzicie, jesteśmy już ogólnie w Minecrafcie, ponieważ dzisiaj będziemy sobie po prostu w ogóle, będziemy grać w Minecrafta, ojejku, właśnie mi się speed skończył. W każdym razie jakby ja to jestem dlatego, żeby no ogarnąć, co się tutaj dzieje, trzeba kotki nakarmić, o co chodzi. Tam do tej serii nie było, ponieważ ostatnio moim kanałem zawładnęły serie na płaskim świecie, jakby pustynia i ten drugi. E, także no, y, i, i dzisiaj słuchajcie, sobie troszkę tutaj pogarniamy. No i w międzyczasie to mam dla Was taką e, mega, ultra fajną, e, fajną konkurs, to nawet nie jest konkurs, ale po prostu zabawę, o, zabawę, więc tak. Ja Wam teraz powiem jakby takie propozycje moich włosów, co nie? Jakie jakby miałam plany, dlatego że ja strasznie bardzo nie wiedziałam, co mam za bardzo robić i jakie włosy. Czekajcie, bo ja muszę, zanim to Wam to powiem, to yy, co mam, co zrobić? Myślę, że najpierw ogarniemy sobie tutaj ten świat, w sensie zobaczymy, czy jest po prostu coś nowego wybudowanego i zobaczymy tam do Donki, ponieważ on tam dużo budował, więc lecimy. E, ale tak, e, jak mówię, teraz Wam podam, jakby, bo kurde, już ostatnio na Instagramie wrzucałam Wam posta, czy tam Instastory, że pytałam się Was, no co robić z włosami i tak dalej. No i tak dzisiaj nadszedł ten dzień, gdzie muszę już podjąć decyzję ostateczną. Do wczoraj nie wiedziałam totalnie i dopiero dzisiaj jakby się przysiłam jakby w tych włosach, to stwierdziłam, że dobra, to takie robię. E, ale jakby miałam dużo pomysłów, także ja Wam tutaj podam po prostu propozycję i wy piszcie w komentarzach, żebyście mieli łatwiej, e, jakby które włosy wybrałam, ale nie oglądajcie dalej tego filmu, ponieważ potem już będzie pokazane, jak wyglądam z tymi nowymi włosami, także e, wszystko, cały efekt końcowy będzie, słuchajcie, w tym odcinku, ale jakby chciałabym po prostu, no wiecie, no żebyście sobie nie psuli zabawy, no to napiszcie i dajcie znać. E, I może akurat ktoś was zgadnie. Jak ktoś was zgadnie, to to, nie wiem, dam mu serduszko czy coś, albo no, napiszę, piszę mu na komentarz, o, w ten sposób. Nie no, ale na serio postaram się cokolwiek zrobić. Ojejku, tutaj widzę, że jest droga robiona. What? Okej, także w każdym razie, e, po kolei.
Numer jeden. Propozycja numer jeden to jest: nie ścinam włosów w ogóle. Robię je brązowe, tak jak miałam na początku. I tam ewentualnie jakieś pasemka, wiecie o co chodzi, i, i grzywka, co nie? Taka do tyłu. Taka, hu, wiecie, taką, którą miałam po prostu. To jest propozycja numer jeden. Propozycja numer dwa, nie ścinam włosów i robię je platynowe, czyli takie białe totalnie. Propozycja numer trzy, nie robię w sumie z włosami jakiejś różnicy w kolorach i tak dalej i je po prostu ścinam gdzieś tak dotąd. I kolejna opcja to jest, że e, na brązowo e, i ścinam je dotąd. Także no, możecie dawać znać w komentarzu, co myślicie. Jedna z tych propozycji jest prawdziwa i widzę, że to jest mój McDonald's. Czemu mój McDonald's jest w połowie zniszczony, powiedzcie mi. O co tu chodzi? Nie mam pojęcia bladego, ale okej. I tak, ja tutaj właśnie sobie oglądam, bo jakby mnie tutaj po prostu nie było i muszę sobie ogarnąć, co, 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 co i jak, co się tutaj dzieje, co nie. E, także dobra, ogarniamy tutaj jeszcze, bo chciałabym wiedzieć, co to jest. Aha, i tu jest wejście, tak? Dobra, tutaj jest stacja metra. Dobra, tak to wygląda. A tutaj czy coś jeszcze jest? Nie wiem, jak to tutaj będzie wyglądało. W sensie to jest mega dziwne. Ale okej. Nie wiem, zobaczymy, widzowie, zobaczymy wszystko, co, jak, jak to będzie wyglądało. Ja na razie tutaj sobie właśnie tak chciałam zobaczyć, czy tutaj coś się zmieniło i tak dalej. Widzę, że tu jest jeszcze ten bekon. Nie wiem po co, ale okej, niech on sobie tutaj jest. I czy coś jeszcze tutaj jest? Wygląda, tu jest ten domek Herobrine'a. Ale no nie wiem, czy tutaj cokolwiek się zmieni w tym domku, czy nie. Tutaj czy coś się zmieniło? Tutaj nie ma nic chyba. To jest w ogóle mega ładne miejsce. Takie jakby odizolowane od wszystkiego i taka, takie fajne w sumie, ciche. Całkiem fajne. E, w każdym razie, no co, no tutaj się nic nie zmieniło już. Yy, domek Herobrine'a też, tak jak, nie, no ja myślę, że go można dać do rozbiórki. Nie wiem, jak te bedrocki usunę. O kurde. Tam ktoś jest. To jest chyba jego koleżka, szkielet. Halo? Ej, enchantowany łuk ma skubany, ale z nami nie ma szans, widzowie, z nami nie ma szans. Dobra, pięknie. Eee, no jak mówię, musimy chyba, słuchajcie, ten dom już zniszczyć, tylko że nie wiem, co mam zrobić z tymi bedrockami, bo tu jest bedrock i tu jest bedrock i tam jest bedrock i tutaj coś było. Czemu tutaj tego nie ma? Upsi. Ej, co tutaj było? Co tutaj stało? Na pewno tutaj coś stało. Ale co? Crafting chyba, nie? Czy nie? Nie wiem, wydaje mi się, że crafting go nie ma. Dobra, nie wiem dlaczego, ale okej, trochę dziwne to jest, ale nie, nieważne, okej, powiedzmy, że tak miało być. Jestem ciekawa, czy ta droga będzie gdzieś ciągnęła, yy, czy nie, zobaczymy. E, a ja co, słuchajcie, no widzowie, myślę, że jeżeli chodzi tutaj, jakby przeszliśmy tutaj się całkiem dobry kawałek i, i ogarnęliśmy co i jak, co się tutaj zmieniło i co się nie zmieniło. A tymczasem ja zmykam do fryzjera. Więc widzicie w takich włosach po raz ostatni, takim, nawet nie wiem jak to nazwać, bo jakby to wygląda w każdej stronie inaczej. Ja też trochę tłuste włosy, bo musiałam mieć po prostu tłuste do, na dzisiaj, wiecie o co chodzi. Yy, I co? I... <laughs> No i ten, i ja was żegnam, widzimy się za sekundę, ja was widzę za pięć godzin, także ten, yy, po prostu zobaczymy, co to będzie, także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że będzie mi się podobało, bo to jest chyba najważniejsze, także no, lecę do fryzjera, a wy mocno trzymajcie kciuki i za trzy sekundy zobaczycie mnie w nowych włosach. trzy, dwa, jeden.
Jestem gotowa, ale nie wiem, czy wy jesteście gotowi, żeby to zobaczyć, bo się zmieniło całkiem sporo. Także ten... Hmm. <clears throat> Okej, więc ten. To ja po trzech sekundach i co? Tak to wygląda. Jeżeli wam się podoba, to napiszcie w komentarzu. Jakby zgadła te osoby, które y, dały, że dotąd włosy i, i że nic teoretycznie już z kolorem, ale ostatecznie w sumie rozjaśniłam. No i tak wygląda. Możecie dać znać w komentarzu, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Jestem ciekawa waszej opinii oczywiście. I co, na TikToku już wcześniej mogliście w ogóle zobaczyć, to także wbijajcie koniecznie mojego TikToka. Naj, naj serdecznie zapraszam milkacz przez trzy A, ponieważ tam bym chciała jakby coraz częściej po prostu wstawiać TikToki, także no wbijajcie, no w ogóle ej, dziwnie się czuję, nie mogę się w ogóle przyzwyczaić, a zwłaszcza do tych krótkich włosów, bo one są naprawdę krótkie, jakby miałam przez cały czas długie, ale stwierdziłam, że trzeba coś zmienić w końcu. No i też wiecie, czas, po prostu czas się dla mnie liczy, a prostować trzydzieści minut włosy już na to czasu nie ma, także no, piszcie koniecznie sobie te komentarze, bo bym chciała po prostu, jestem ciekawa, czy wam się podoba, czy nie, mam nadzieję, że YouTube ich nie wyłącza. I jeszcze jedną rzecz chciała, żebyście napisali w komentarzu, czyli jakiś pomysł, jakby, albo inaczej, którą serię najbardziej lubicie oglądać, czyli czy Płaski Świat, czy Minecraft na modach, czy nie wiem, yy, survival zwykły, czy z widzami, czy co, po prostu napiszcie, bo same quizy, więc koniecznie piszcie w komentarzach, ja postaram się poczytać i po prostu chciałabym wiedzieć, co nagrywać dla was, yy, co wam się bardziej podoba i tak dalej, wiecie, o co chodzi, także dajcie mi koniecznie znać. A ja co? No ja będę powoli kończyć po prostu, bo to by było na tyle, jakby chciałam wam po prostu pokazać, jak to wygląda i co. No i, i wygląda to tak. Czy dobrze, to już musicie sami ocenić. Szczerze mi się podoba, bardziej niż w długich i kolor też mi się podoba. Także no, możecie dawać znać. Ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za to, że byliście do końca. Jutro pewnie wbijajcie nowe zdjęcie na Instagrama, także też wbijajcie milkacz przez dwa A. Do zobaczenia. Życzę wam miłego dnia albo wieczoru, w zależności od której godziny to oglądacie. Dzisiaj jest co w ogóle? Dzisiaj jest wtorek, także no, widzowie, jeszcze trzy dni w zasadzie i weekend, także no, e, trzymam za was kciuki. Pamiętajcie o łapkach, o komentarzach i co? Do zobaczenia, do jutra, widzimy się później. Pa, pa.